O. Czekajcie, słychać mnie teraz? No chyba tak, bo udało mi się naprawić mikrofon. Moment, ten usunę. Myślę, okej. Właściwości. Okej, słychać mnie teraz? Zdaje mi się, że tak chyba. Nie, miałem mały problem z mikrofonem. Ale udało mi się to ogarnąć. Już trochę czarny jestem. Hmm. Nie włączyłem odpowiedniej lampki, żeby to zrobić. Czekajcie, sprawdzę od razu. Coś mnie chyba odłączyło, bo nie widzę streama na przeglądarce. Czekajcie, sprawdzę to. Chyba udało mi się coś naprawić. Tylko muszę na chwilę